Ale może tak, spędzono Żydów do stodoły, spalono, a na drugi dzień, tak?
Tak, spędzili ludzie, żeby tam to pochować ich tam, nie? Na miejscu. Jedna stodoła była. Tak, w tej stodole chowali się. Tak. I proszę Państwa, się mówi o Żydach. Mało się o nich, o Żydach mówi, proszę Panią. Oni Polaków wydawali na Sybir w 1941 roku. Mojego brata wydali na Sybir. Mojego brata wywieźli Rosjanie NKWD też. Oni temu są dużo winni, a o nich się w ogóle nie mówi. Tak, mojego brata wywieźli do Rosji, na Sybir i później na Monte Cassino leży teraz pochowany. Bo tam ta Andersa szedł i leży we Włoszech na Monte Cassino. Mój brat, starszy brat.
Ale mam pytanie, bo to jest jedna historia, bo musimy wiedzieć o jednym, że Jedwabne w 1939 roku przypadło Rosjanom. Nie od razu było pod...
Najprzód, wypadło w 1939 roku, to przyszli Niemcy przyszli. A Niemcy zaszły aż za Białystok, tam gdzieś aż do Lwowa się wycofali i wtedy przyszli Rosjanie. Tak. No, tam do tego Jedwabnego. Tam byli spod Łomży byli wszystko. Tam granica była na Nafi, na Biebrzy to była granica. No, tam zajmowali to Rosjanie, proszę Państwa. Tak. No, w ten sposób było.
I Rosjanie przyszli.
Proszę Państwa, jeszcze Państwu powiem jedną rzecz. Jak przyszli Sowieci, to żydostwo powiedziało, że to nasze wybawiciele przyszli, bo zakładali czerwone opaski na ręki i mówili: wasze ulice, a nasze kamienice. Tak mówili w tym Jedwabnym. Proszę Państwa, żydostwo to mówiło. Tak, to ja to pamiętam, bo miałem 13-14 lat.
A teraz mówią: wasze ulice, kamienice, nasi urzędnicy.
Tak.
Tak mówią teraz Żydzi.
I no, tak chciałem jeszcze dopytać o brata, bo on w którym roku został wzięty przez Rosjan?
W pierwszym roku, jak Sowieci przyszli, tak, przyszedł z kościoła, brat jeden był żeniony i proszę Państwa, że jedzie, przyjechało NKWD. Nie przyjechało limuzyną, bo to wioska była, proszę Państwa, Wronaki się nazywa, może Państwo słyszeli, to wioska była, proszę Państwa. No i przez kościoła brat <clears throat> i przyszło i przyjechałem NKWD, w niedzielę to było. Wiedzieli już, kto nawet jest brata bratowo. Podeszła mój chadzajka, pójdzie z nami, dasz wody popić, nie? No i bratowa z nami poszła do domu.
Brat przed kościoła siedział, jadł obiad. NKWDzista podszedł do niego, pyta się, jak was zwać? Wądołowski Władysław. No хорошо, пойдет z nami. I zabrali jego Słobodę Jedwabnego i wieźli do Rosji. Tam później w Rosji został w armii Andersa, tego nie, i tam na Monte Cassino był.
Czyli zginął na Monte Cassino w trakcie ataku.
Tam zginął, brat zginął na Monte Cassino, tak jak bo tam zginął mój brat starszy. Tak. Tak, proszę Państwa, to było. To tak żydostwo się zachowywało. To ja to wiedziałem i to byłem, bo za tym szedłem, to całą kolumną, to tam pędzili do tej stodoły. I jak tam pędzili, benzyną obleli. Czy tam benzyną, może tam naftą, może tam, nie wiem, to oblali tę stodołę i ich tam pędzili, ich tam podpalili tę stodołę. To Niemcy robili, proszę Państwa. Byli i Polacy, nie powiem, że nie. Byli też, nie? Ale to Niemcy robili.
Ale rozkaz niemiecki, to nie było spontaniczne działanie Polaków.
Nie miał, no ale proszę Państwa, to było tak. Przyszli Niemiec do Pana, przyszedł do Pana Niemiec, nie? I mówi, musisz nie prowadzić, gdzie Jude jest, bo to Jude byli. Nie, Żydzi mówili Jude. No i musiały z nim razem iść, gdzie te Żydzi byli, nie? I przyprowadzali ich, w Jedwabnym był rynek, na środku tego rynek był, tam stoi budynek jeszcze, bo tam tego nie ma, tam teraz park zrobiony jest. I tam jak spędzali tych Żydów, nie? I śpiewali takie piosenki, proszę Państwa. A nasz Hitler złoty nauczy nas roboty. Tak Żydzi śpiewali. Każemy Niemcy.
Czyli Zgniły rydz nie uczył nas nic.
Tak. A nasz Hitler złoty nauczy nas roboty. Tak zaczęli śpiewać Niemcy, proszę Pana. Tak było. No. No bo spędzili, jak tam zaprowadzili, Boże, za swoje nasze stodoły spalili. To widziałem, proszę Państwa, takie rzeczy. No. No. A oni Polaków sprzedawali, proszę Państwa, rodzinie bogaty panu, kułaków wywozili, Rosjanie, nie? Pan jest bogaty, w nocy przyjeżdżali Rosjanie i wywozili na Sybir. A to wszystko wydawało żydostwo. Kto jaki bogaty, nauczyciel, tam jakim urzędnikiem był, czy tam czymś, to wszystko tego wydawało.
Ale po co oni to robili?
No wywozili do Rosji.
No nie, ja nie mówię o Rosjanach, tylko po co Żydzi donosili na kułaków?
Na Polaków donosili, tak.
Ale po co, wie pan po co, dlaczego, z jakiego powodu?
No tego to nie powiem, za co oni wywozili, ale to uczonych ludzi wszystko, to nie, tam nauczyciele, wszystko to wywozili Rosjanie, tak. W ten sposób.
Dobrze.
Pytanie do pana.
Tak, króciutkie.
Wedle pana ile tych Żydów było w tej stodole?
No tam gdzieś było sporo, może do 1000 gdzieś tam jak było może. Nie liczyłem, tylko sporo ich zapędzili, tak. Sporo tak było. Ledwo do stodoły wpychali, do stodoły wpychali do tej stodoły. Bo ja to widziałem.
No tam 1000 wątpię, żeby, bo to całe miasto tyle nie miało, to ja nie wierzę w to, żeby tam 1000 było.
Jeszcze jakieś pytania tam ma ze środka, tak szybciutko.
To może tu do mikrofonu, dobrze?
Ja jestem, proszę bardzo, mam jeszcze trochę głuchy trochę jestem.
Ja także myślę, że pana Wojciecha też warto też o coś spytać, ale
Ja myślę, że to jest tak niezwykła okoliczność, żeby porozmawiać ze świadkiem wydarzeń, że na pewno do świadka na pewno, ale jak będzie jakieś, to oczywiście też odpowiem, jak będę potrafił.
Proszę Państwa, to pytanie chciałem zadać. Pan jest świadkiem, że takie pytanie się narzuca, czy IPN zna Pana, że Pan jest świadkiem, w ogóle się zgłosił, czy Pan zeznania zda?
czy wie pan, znaczy czy Instytut Pamięci Narodowej kontaktował się z panem albo pan się z Instytutem?
Nie, byli dziennikarze u mnie. Byli dziennikarze u mnie, tak, wywiad ze mną prowadzili, bo w Gazecie Pomorskiej opisano to wszystko, to gazecie żurnal.
Tak, ale czy naukowcy jacyś rozmawiali z panem?
Nie, dziennikarze u mnie byli. Dziennikarze u mnie wywiad ze mną prowadzili. W Żołędowie, bo mieszkam w Żołędowie, proszę Państwa. Mieszkam w Żołędowie. I przyjeżdżali do mnie dziennikarze, ze mną wywiad prowadzili też. Tym opowiadywałem. Tak.
Czy jeszcze jakieś pytania, bo nie widzę niestety.
Jeśli ktoś by chciał zadać, to ręka do góry.
Tam ze środka, tak. Prosilibyśmy, o, dziękuję bardzo. Prosilibyśmy w trakcie odpowiedzi można już się zgłaszać, bo wtedy będzie łatwiej nam dojść, żeby nie było tych niepotrzebnych przerw. Proszę.
Ja mam do obydwu panów takie pierwsze pytanie. Czemu Żydzi tak nas nienawidzą? I dlaczego nas sobie wybrali za ofiarę, która ma ponosić koszty, jakie <laughs> zrobili Niemcy w stosunku do narodu polskiego i żydowskiego? Bo ja tego nie mogę zrozumieć. Ja jestem w trakcie czytania pana książki i mam nadzieję, że pan jakby głębiej wniknął w duszę ich i czemu akurat wybrali Polaków jako tych, których nienawidzą, a przecież my przez 500 lat jako jedyny naród przechowywaliśmy ich tak naprawdę. Z wszystkich krajów byli wyrzucani. U nas dostali miejsce, czas i przestrzeń. Cały czas pomagaliśmy im i nas traktują jako głównego wroga. Nie Niemców, nie Rosjan, tylko Polaków.
Jeśli chodzi od końca, od czego pan zaczął, Niemców Żydzi zawsze uwielbiali. To jest niebywałe, bo Żydzi byli taką nieodwzajemnioną, w cudzysłowie czy bez cudzysłowia, miłością Niemców. Zawsze ich szanowali i to Państwo możecie obserwować także dziś. Taka niewytłumaczalna w kontekście tego, co się wydarzyło w historii, słabość Żydów do Niemców.
Sekunda na tym wątku i za chwilę do głównego wątku pana pytania. Kiedy na przykład Ewa Kurek rozmawiała z Janem Dobraczyńskim, którego państwo na pewno kojarzycie, postać niezwykła, w której życiorysie jest wiele dziwnych zakrętów historycznych. Na pewno wiele osób kojarzy z tym, że gdzieś tam pod koniec życia popierał Jaruzelskiego. Ale zanim, słucham tak, ale zanim nastąpiły te dziwne przypadłości, to Jan Dobraczyński był człowiekiem, który w dobie II wojny światowej uratował więcej Żydów niż Sendlerowa. Tylko że Żydzi go nienawidzą, nie upamiętnili go nigdy żadnym drzewkiem w Yad Vashem, ani go po prostu nie chcą pokazywać. Dlaczego? Dlatego, że przed wojną Jan Dobraczyński nie ukrywał tego, że ma poglądy no, antysemickie, tak? Tylko że on tłumaczy w rozmowie z Ewą Kurek. My mieliśmy pewną trudność w tym, by tolerować, by patrzeć, nic nie robić na te właśnie hasła, które tutaj padały, wasze ulice, nasze kamienice, na to, że część społeczności zawłaszczyła cały przemysł, cały handel. My mieliśmy z tym trudność, ale nasz antysemityzm polegał na bojkocie. Natomiast niemiecki to był antysemityzm na tle rasistowskim. I kiedy przyszła II wojna światowa i mówi, kiedy ja jako chrześcijanin widziałem to cierpienie tych wielu Żydów, no to jak ja mogłem jako chrześcijanin stać z boku i na to patrzeć? Więc 1000 razy ryzykował życiem swoim i swoich bliskich ten antysemita, by ratować Żydów. Taki z niego antysemita, tak? Innymi słowy, antysemita na poziomie słów, czy na poziomie pewnych bojkotów, ale gdy trzeba było ratować po prostu ludzkie istoty, to ratował. Każdego dnia ryzykując powielokroć życie. Ale Żydzi tego nie pamiętają. Żydzi pamiętają, że przed wojną on miał poglądy antysemickie. Więc to jest takie, można powiedzieć, bardzo zdumiewające. Proszę Państwa, skąd ta nienawiść? Ewa Kurek, która, jak opowiadała nam, była kiedyś filosemitką. Mówi, mam wielu przyjaciół wśród Żydów w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych i wiele lat musiało minąć, by zrozumieć, że to jest przyjaźń w jedną stronę, że ci przyjaciele to często są tacy troszkę oszukani przyjaciele, że nawet jeżeli gdzieś ta przyjaźń wydaje się być realna, to ona jest na takim bardzo, bardzo wąskim poziomie, bo my jednak jesteśmy postrzegani przez Żydów jako goje, no i to się nie zmienia. A to zakłamanie historii Jest tak olbrzymie, to co próbowałem Państwu powiedzieć, to wychowywanie społeczności żydowskiej, te wycieczki z Izraela, ze Stanów Zjednoczonych, te książeczki o myszach, to jest wiele, wiele lat ciężkiej pracy, by wychować w takim przekonaniu, że Polacy to są urodzeni antysemici, to są urodzeni naziści czy neonaziści i to w tej chwili, zresztą od wielu, wielu lat, przynosi skutki. Proszę Państwa, to się nie wzięło znikąd. Kiedy Ewa Kurek opowiada o tym, że kiedy pojechała do Nowego Jorku i próbowała wytłumaczyć swoim przyjaciołom czy nieprzyjaciołom żydowskim, że w Polsce były dwa powstania, w Warszawie były dwa powstania, to oni mówili, ludzie wykształceni, i ona twierdzi, że w dobrej wierze tak zostali nauczeni, że ona kłamie. W Warszawie było jedno powstanie, to w getcie. To Żydzi walczyli z Niemcami, a Polacy Żydów mordowali. Ona mówi, jak to? Przecież to w getcie było w kwietniu 43, a to warszawskie było 1 sierpnia 44. Więc jakby nie było żadnego, było jedno, co ty nam opowiadasz. Dla nas to się wydaje niewiarygodne, nierealne, że można tak pominąć półtora roku i połączyć dwa powstania w jedno żydowskie dla ludzi wykształconych, ale to są fakty. Proszę Państwa, Ewa Kurek opowiada o takiej historii mnóstwo, zresztą nie tylko ona, ksiądz Guz czy wielu innych, i kiedy oni tłumaczą, że trzeba dopiero zrozumieć to spojrzenie, że to są jakby dwie różne rzeczywistości. Kiedy, nie wiem, no nam by ginęło dziecko, to jesteśmy gotowi za to dziecko zginąć. Żydzi mają swoje święte prawo życia. Kiedy mam zginąć ja albo moja matka, ojciec, dziecko, brat, przyjaciel, nie giną. Ja mam przeżyć. Na tym polega święte prawo życia. To są dwie różne rzeczywistości. To są dwa różne spojrzenia. To, co nam wmawiają o jakiejś kulturze judeo-chrześcijańskiej. Niestety pan prezydent Andrzej Duda czasami opowiada takie androny. Nigdy nie było żadnej kultury judeo-chrześcijańskiej. Judeo to jest zaprzeczenie tego, co chrześcijańskie. Więc nie było czegoś takiego. Proszę Państwa, więc ta nienawiść. A skąd teraz te ataki? Ataki są stąd, że jak Państwu próbowałem w telegraficznym skrócie powiedzieć, Norman Finkelstein, uczciwy Żyd, profesor, pokazuje ich tło. Pieniądze i władza. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze i władzę. Więc pomijając różne inne aspekty tego, że jesteśmy, można powiedzieć, takim ostatnią enklawą chrześcijaństwa, chyba nie tylko w Europie, ale w Europie na pewno, to pieniądze i władza. 18 lat temu Finkelstein pisze, że Polska będzie płacić. Będzie płacić i to będzie płacić tak bardzo, że pokolenia będą o tym pamiętać. Co teraz słyszymy? Nie mówią nam zapłaćcie miliardy. Teraz. Mówią, nie używając tych słów, ale de facto tak to brzmi. My wam to rozłożymy na raty.
Będziecie płacić przez następne 100 lat na badania dotyczące Holokaustu, na placówki żydowskie, które będą uczyć Holokaustu. To nie jest tak, że w swojej łaskawości każą nam zapłacić 300 czy 500 miliardów, czy Bóg wie, ile tam sobie wymyślą. Oni nam to w swojej łaskawości, ten haracz, rozłożą. Będę płacił ja, będą płacić moje dzieci, moje wnuki, państwa też. Więc naprawdę stoimy wobec... Powiem tak, my już zaczynamy płacić, choć wiele, wiele osób jeszcze o tym nie ma zielonego pojęcia. Czy państwo wiecie, że w Polsce są tysiące nieruchomości wykupione przez i stworzone, finansowane przez banki żydowskie, Morgana i inne, które czekają na lokatorów? Są na przykład takie nieruchomości na ulicy Tamka, które luksusowe apartamentowce, które czekają na lokatorów. Takich nieruchomości my mamy zlokalizowanych w Polsce setki. To jest przygotowywanie, no nie chcę używać słowa inwazja, ale to jest przygotowywanie nas do nowej rzeczywistości. I to się, dla swoich ludzi, i to się, skąd te tysiące obywatelstw dla ludzi, mieszkańców Izraela, którzy słowa po polsku nie potrafią powiedzieć, a dostają paszport na pstryknięcie palcem. To się dzieje na naszych oczach. Połączcie Państwo te kropeczki. Sytuacja naprawdę jest poważna, ale nie siejmy defetyzmu. Naprawdę możemy się obronić, tylko musimy w to uwierzyć. Te podpisy pod tymi ustawami będą przyjeżdżać do was różni ludzie. Przyjeżdżają. Pytajcie ich o te rzeczy, niech się deklarują. Niech powiedzą swoje zdanie, nagrywajcie to, zamieszczajcie potem w internecie. Dociskajcie tych naszych decydentów, polityków, brzydkie słowo dociskajcie, ale zadawajcie im pytania. Po prostu pytanie. My wierzymy w to naprawdę, głęboko w to wierzymy. Nie jesteśmy naiwni, że jedna książka, czy jeden film, czy coś takiego zatrzyma mechanizm, za którym stoją międzynarodowe wpływy polityczne i miliardy. Na pewno nie zatrzyma, ale wierzymy w to, że to jest taki maleńki kamyczek, który może uruchomić kolejne kamyczki, a te kolejne jeszcze inne. Może z tego powstanie jakaś lawina. Innymi słowy, próbujemy zachowywać się trochę jak Dawid, który idzie na spotkanie z Goliatem i nie ma nawet procy. Ale wierzymy w to, że to ma sens, wbrew wydawałoby się logice. Bo czasami, nie wiem, wiara i oręż w postaci prawdy potrafi pokonać Goliata, tak. Potrafi dokonać rzeczy, wydawałoby się niemożliwych. Więc stąd jest ta nienawiść. Z jednej strony są te naleciałości historyczne. To, co powiedział pan Marian. Ja czytałem w latach 90. w Muzeum Południowego Podlasia.
Wtedy też tego nie rozumiałem, jako młody chłopak, tak? Przyjeżdżam, bo jestem z Warszawy, ale za żoną pojechałem do Białej Podlaskiej, więc jestem z wykształcenia psychologiem, ale zawsze lubiłem historię, więc poszedłem do Muzeum Wojnowego Podlasia poczytać i tam widzę zdjęcia, jak ludność Białej Podlaskiej, żydowska, wita Sowietów, bo mechanizm był tutaj odwrotny. To znaczy mechanizm był taki, że do Jedwabnego przyszli Niemcy, wycofali się, przyszli Sowieci. Do Białej Podlaskiej wyglądało to inaczej. Przyszli Sowieci, wycofali się, przyszli Niemcy. Ale wycofując się, policja żydowska wskazywała, tam jest rodzina nauczyciela, tam jest rodzina oficera. Tak, polskiego. Tam mieszka jakiś człowiek, który jest zaangażowany w działalność polityczną czy patriotyczną. I Sowieci, wycofując się z Białej Podlaskiej, wszystkich tych ludzi zabrali ze sobą. Mało kto wrócił do domu. Mało kto wrócił do domu. Tak to wyglądało.
Jeszcze mam, <clears throat> mając szansę zabrać głos. Panie Marianie, mam pytanie, jak wyglądały relacje polsko-żydowskie przed wojną i dlaczego właśnie Żydzi wydawali Polaków, jak Rosjanie przyszli?
Proszę pana, ja panu powiem, jakiego nienawiść do Żydów. Proszę pana. Ja chodziłem do szkoły, po jednej stronie była żydowska szkoła, po drugiej stronie nasza szkoła była, nie? Jak my mieliśmy lekcje, proszę pana, to Żydzi mieli przerwy. A to jeszcze Żydzi mieli przerwy, to my mieliśmy lekcje, bo my się z nimi nie mogli pogodzić, bo nas tak wyuczono, proszę państwa, że Żydzi takie nam krzywdę naszym dzieciom robili, nie? Że łapali dziecko, wkładli do beczki, w beczce byli takie kolce niby, nie? I to dziecko kulały, krew z tego dziecka wychodziła, proszę pana. I proszę pana, wtedy tym Żydom to nasze krew dzielili. I Żydzi z tego piekli macę, może kto wie, co to są mace.
Rozumiem, że chodziło o to, żeby dzieci polskie nie jadły macy, bo i tak dalej, takie bajki.
Z tego piekli macę, z tego piekli macę i to jedli nasze polsko krew, proszę pana. Tak było. Tak nas szkoła uczyli. I pobywali nas, proszę bardzo.
Następne pytanie może poprosimy.
Ja tutaj bym wszedł w odpowiedź pana, który pytał, jak to jest z tymi Żydami, dlaczego oni nas nie lubią. Wydaje się, że jest bardzo dobre dwie książki. Właśnie pani doktor Kurek, Poza granicą Solidarności, o stosunkach polsko-żydowskich 39-45 i druga książka 200 lat razem. To jest Sołżenicyna. To jest Rosjanin i wcale on tam Polakom, że tak powiem, nie kadzi, ale opisał sytuację, w której Rosja, grabiąc Rzeczpospolitą, nagle spotkała się z Żydami. Przedtem Żydów w Rosji nie było. I nagle Okazało się, że trzeba z nimi współżyć. I te 200 lat on opisuje dokładnie na podstawie dokumentów i tak dalej. I widać, jaki jest stosunek Żydów do autochtonów, tak bym powiedział. To są dwie rzeczy, które warto czytać i wtedy odpowiedź się znajdzie.
Proszę.
Proszę Państwa, bardzo proszę, podnosimy rękę.
Przepraszam bardzo. Ja myślę, że mamy spotkanie z panem Wojciechem Sumlińskim i z panem świadkiem Marianem. I ja bym prosił o pytania, a nie tezy i króciutkie, bo już teraz ostatnie dwa pytania, tak?
Dobry wieczór. Ja mam tylko do pana pytanie. Ostatnio mieliśmy gości panów Żelena Borowskiego, którzy napisali pozycję Polacy według zagłady żydowskiej. Pewnie pan zna oni tą relację, jak Polacy ratowali Żydów. Może pan słyszał o tym już, czy nie? O tej książce. Pan teraz bardzo dobrze, Powrót do Jedwabnego. To jest następna pozycja. Ja mam pytanie, czy nie sądzi pan, że następną pozycją, nie wiem, pana czy kogoś innego powinno być zawłaszczenie polskiego Holokaustu, bo to nie byli Żydzi jacyś tam z Izraela, nie wiem, z Nowego Jorku, tylko to byli polscy obywatele. I musimy przyjąć narrację, że to byli Polacy, polscy obywatele, bo póki będziemy mówili Żydzi, Żydzi, no to Izrael się do nich powołuje. To są polscy obywatele, oni mieszkali w Polsce i mieli też również polskie obowiązki, czyli płacić podatki.